Hejka wszystkim, z tej strony Malinka Konie i witam Was w następnym vlogu. Bardzo dawno nie było vlogów na moim kanale, przez to, no tak naprawdę nie wiem przez co, przez to, że mojemu tacie się nie chciało montować filmów, ale dobra.
Ale wracamy.
<laughs> Ale wróć, jedziemy właśnie do stajni, zobaczymy, jakiego będę miała konia i no, i widzimy się już niebawem. Murek.
Gdzie?
Witam Was z powrotem, już jesteśmy razem z Mureczkiem. Murek właśnie myśli, że mam coś dla niego, ale niestety nie. Właśnie jego sobie szykujemy dzisiaj na jazdę. Jest już na tyle u nas ciepło, że możemy jeździć na dworze, z czego bardzo razem z Murkiem się cieszymy, ponieważ Murek lepiej pracuje na dworze. <laughs> I to chyba na razie tyle. Potem będzie jakiś klip z siodłania go, no i jazdę. Widzimy się później. Ci to trzeba mordeczko wyczyścić. Zaczynamy siodłanie. Zaczynamy od żelowej podkładki.
Jak chciał cię ugryźć.
Widziałam. Przecież nie siodło. Teraz czas na siodło. Murek jest oczywiście bardzo niezadowolony, jak widać. Ale no niestety. Muriusz, naprawdę. Chcesz mi go podtrzymać?
Nie.
No dawaj, weź go tutaj.
Nie, dawaj, no mnie ogarniesz.
No nie, bo ja pod nim przejdę
Co najwyżej cię ugryzie, nic nie... O, patrz, on jest jakiś zły.
No jest bardzo zły, dlatego go podtrzymaj. Przepraszam cię, Muriuszu, ale taka kolej rzeczy. To mi się coś mi zawinęło, prawda?
Tak.
Dobra, to zaraz to ogarniemy. Muriusz, spokojnie. Zawinął mi się tutaj czaprak.
Nie wiem, czy widziałeś, znowu chciał cię ugryźć.
Nie, nie chciałbym. Znaczy, oczywiście, że mnie chciał ugryźć, ale... Czaprak jest krzywo. Teraz to ogarniemy. Dobra, chwila, stop dla nagrywania. Stój. Trzymaj go chwilę.
Bo ją rozluźniłem.
No to... Ale ważne, żeby ona stała, a nie łaziła, nie?
No tak.
Tak, ładnie wewnętrzna łydka, no.
Hejo, już jesteśmy na jeździe.
Jak tak wolno idą, będzie wygodnie siąść pełny siad.
Teraz wlecą nagrywki. Na razie zaczynam jazdę, stempik, kus i w ogóle widzimy się za chwilę. Pa, pa!
Ona się obraca w lewo, to jest niewygodne. To obracamy się na tyle, żeby czuć, siadam wewnętrznym pośladkiem. Wewnętrznym, nie zewnętrznym. Czyli teraz się też pełnym pośladkiem, Iwona. Teraz troszkę lepiej. O właśnie, jak trzyma zakręt ręce wyżej, wewnętrzna łydka mocniej. Ja muszę czuć ten lewy wewnętrzny pośladek. I znowu, kołem się na każdej koło. Ćwiczebnym, tak? Na każdej ścianie koło ćwiczebne, tak? Tak jest. I wszędzie koła. Bo ćwiczymy teraz ćwiczebny sobie. Tak, dalej prosto, angażowane. Jakkolwiek. Ale fajnie taki powiew wiosny, nie?
No, tylko żeby nie za szybko. Bo znowu się sadownicy zdziwią.
Ale widziałem bazie, tam powstają.
No ale bazie to jest naturalna sprawa.
Tak.
Bazie to jest styl też.
No to, bo to są te zasady, nie? Tak, powoli lamunko angażujemy, tak? Taki rytm, tak wolniutko idziemy, tak. To nie chodzi o jakieś za duże poganianie koni. I one sobie tam spokojnie maszerują.
Załóżcie sobie koła w tym dużym kole na przekątnie. Czyli przy wejściu do koło, tam gdzie Łukasz był w narożniku, drugie koło. Próbujemy sobie czekam, pulsacyjnie, łydki wewnętrzne, łydki wewnętrzne, palce na wewnętrzne. Czyli chcemy, żeby koń nam się opierało coraz bardziej na wewnętrznej wersji. Jak siadasz, za bardzo się odchylasz, spada. Trzeba klęknąć na kolanie i się tam się obniżać. O właśnie, się obraca. O tak. Cały czas obserwuję trasę. Nie mam jechać, tak? Nie wodzę. Pulsacyjnie, jak gdzieś tam kombinuję koń. I pamiętajcie, że musi być wyprostowanie, czyli jak ja się prostuję, teraz próbowała się przyprostować czworka, ona się ścinała zakręt, nie? To albo dwie wodzę, kierunek i samo w drugą stronę jeszcze raz. Tak jest. Tak, jak najwolniej na tych kołach. Wtedy jest precyzja. Czuj, że jest lekko koń przed łydką, że reaguje. Wtedy one się rozluźniają. No jak tak szybko wjeżdżamy, to one też ścinają zakręt, usztywniają się. Byleby czuli, że jest lekka tendencja do ruchu naprzód. Koń stara się trzymać pulsację. Jest ok.
Weź sobie tutaj zrób z dwa koła. Ja się wtedy nie będę gonił, ty się nie będziesz denerwować, bo ona.
Teraz angażujemy. Jeśli koń zwalnia, to my też musimy zwolnić anglezowanie. Chcemy, żeby przyspieszyć trochę mocniej łydkami. Jeśli koń ma szansę działać ze sobą, jeśli ja anglezuję szybciej, dają głowy wisieć, to wyczulać. Milana dostałam lekko bacikieresi, żebyś nie działała cały czas piętami, tylko delikatnie przykładam łydki, delikatnie. Jeśli zaczynam działać już mocniej, to znaczy, że koń się stępił na łydki, czyli muszę go wyczulić.
Dawaj, dawaj.
No jeszcze trochę. Ona chyba
Co ja, Wiktor, robię takiego złego, że ja nie mogę w koła z niej zagalopować?
Musisz mieć konia przed łydką cały czas. W dalekim kontakcie.
Czyli on nie idzie.
Tak przymykaj pomału. Klękam, obracam się. Jak się przychylisz, to jest koniec, ona nie skręca. Musi być lekko, jeśli czujesz, że nie jest przed łydką, to jedź dalej prosto, tak? Prosto galop, chód. To na koła zacznij wjeżdżać, jak fajnie galopuje. Zła noga jeszcze. Dobrze, Burek? Tak, dobrze, Lara, siadam, siadam, klękam i obracam się. Tak. To się dzieje dwoma butami, paluszkami, a potem dopiero wewnętrzna się może bawić. Odzywaj. Ładnie zrobić. Tam dobrze. Ja później zacząłem. Się łydką puścić, poganiamy, to nie jest dobrze. Trzymaj dziewczyna łydką. Na jeszcze raz.
Nikt tutaj nie ma, myszko. Hejka, ja już jestem po jeździe. Bardzo fajnie mi się dziś jeździło. Tylko raz Marek próbował mnie zrzucić, ale oczywiście nie zostało to nagrane. Ale podsumowując, było bardzo fajnie i czekajcie na odcinek. Myślę, że wleci dzisiaj lub jutro po południu. To tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!